Witajcie! Ale żarówa dzisiaj. Rano przymrozek. Teraz nie wiem, 12-13 stopni. A dzisiaj mamy dwie paczuszki. Jedna to mam nadzieję, że w końcu przyszły spodnie. A tutaj chyba jest Repair Agent. To jest chyba ceramiczna powłoka do regeneracji lakieru samochodowego. Ale nie ma co dywagować. Sprawdźmy. Mr. Fix Premium Coating 9H. Instrukcja obsługi. Ściereczki też w komplecie. I taka gąbeczka. Podejrzewam, że do polerowania, żeby uzyskać idealną powierzchnię. Przetestujemy to na moim samochodzie w tym tygodniu, może w weekend. No ale zobaczmy, co jest w drugiej paczce. I dokładnie. Są to spodnie z ripstopu. No, widzę, nawet pasek dorzucili w gratisie. Zdawało mi się, że gdzieś tam było w opisie, że oferta jest bez paska. Także miły dodatek. Mam nadzieję, że będą pasować, bo rozmiarówka chińska. Wziąłem największy rozmiar, jaki jest. 8XL. No, biorąc pod uwagę, że są ze stretchu, to myślę, że nie powinno być najmniejszego problemu. No ale co? Trzeba by przymierzyć. No, Chińczyk mówił, że nie wie, czy będą pasować, jak mu podałem naszą numerację. Ale spodnie pasują idealnie, są z rozciągliwego materiału. Tak prawdę mówiąc, nawet można było wziąć rozmiar mniejsze. Op. Bo w tej chwili O! Dobra. W tej chwili leżą idealnie, ale biorąc pod uwagę, że ten materiał jest bardzo rozciągliwy, to spokojnie rozmiar w dół, nawet dwa i myślę, że też by pasowały, a przynajmniej by trochę bardziej nogi opinały. W tej chwili te nogawki są w miarę luźne, tylko też nie wiadomo jak ze wzrostem. No 1,92 m są idealne. Także gorąco polecam. Jakbyście chcieli takie same, oczywiście jak we wszystkich filmach, linki znajdziecie poniżej. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.